Siema, to ja ten słynny biseksualista Krzysio z ogłoszenia w Bazylice, więc tak jak mówiłem, wpierdalacie się w autobus tam, który jedzie do Zatora, w stronę Spytkowic, wysiadacie na trzecim przystanku, a ja odjebany jak pederasta Mirusi już na was czekam. W Zatorze mam piękną zajebistą fermę, wiesz kurwa, kury, krowy i bez gadki, ja mam strasznie rozbujałą wyobraźnię. W trio możemy zdziałać bardzo, ale to bardzo wiele. Możemy się pokurwić na 10 różnorodnych sposobów, a jak ja wam nie wystarczy, to pójdziemy na roli pojebać do woli. A więc moje kury pierwsza klasa, że mucha nie siada. Słuchaj, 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 a krowa co ma dupę ciasną, że ledwie wawrzony wejdzie, to możesz proszę ja ciebie jebać się 3 godziny, tylko musisz chuja przesmolić, to będzie pizgał jak sosna. Więc jak pokurwimy się każdy z każdym, okej, widzimy się jutro na przystanku, sywka geje.
Kury pieją i mają koguta.